Kolorystyka praktycznie jest zaczerpnięta z tego budynku. Ona jest jakby wydobyta z tego tynku, z tych wszystkich elementów architektonicznych. Stąd te delikatne szarości, które bardzo mocno łączą się z tą architekturą. One powodują, że ten mural właśnie zaczyna grać jak powietrze, bo on jest jakby spójny z, z budynkiem.
Mniej więcej półtora roku temu zastanawialiśmy się, w jaki sposób upamiętnić osobę, która przez lata była bardzo ważna w polskim życiu gospodarczym, ale także w życiu kulturalnym i zaznaczyła bardzo silnie swoją obecność w kilku projektach, które się odbywają właśnie w Poznaniu. Myślę o Janie Kulczyku i w gronie kilku instytucji, a więc Uniwersytetu Adama Mickiewicza, Uniwersytetu Artystycznego, Towarzystwa Wieniawskiego i Fundacji Malta, uznaliśmy, że być może taką formą będzie mural. Mural na, jak to kiedyś mówiło się w Poznaniu, Polonezie, czyli dawnym hotelu, a obecnie studenckim domu, który gości ludzi, studentów studiujących w Poznaniu z całego regionu, z całej Polski, a także spoza naszych granic. Jest on na wprost Wydziału Prawa, który Jan Kulczyk kończył, a poza tym jest świetną ścianą, która jest po prostu jakimś wyzwaniem. I poprosiliśmy Łukasza Gruszczyńskiego z U A P u właśnie, aby zmierzył się z tym przedsięwzięciem. To był wyczyn ogromny. Chcę powiedzieć, że robiliśmy ten mural zimą, kiedy w zasadzie się takich rzeczy nie powinno robić. Było to zimowe podejście na muralowe K dwa, na tą ścianę Poloneza, którą, która jest za mną. Łukasz, kiedy pracowaliśmy z nim przez prawie cztery miesiące nad projektem i nad pomysłem, jak ten mural ma wyglądać, cały czas zmieniał, podchodził do tego, starał się, aby ta nie plama, tylko ta przestrzeń, która jest na tej ścianie, była w sposób bardzo subtelny, a jednocześnie bardzo ważny, zadziałała w przestrzeni, w której jesteśmy w mieście. A dopełnił tego tytuł, który uważam, że jest genialny. Szarość może być zielona. To w dzisiejszym świecie, w którym jesteśmy, który jest w jakimś uścisku, daje tę iskierkę nadziei, którą też powinniśmy wszyscy gdzieś tam mieć. Ale ta szarość jest zielona także w tym sensie, że trzysta siedemdziesiąt metrów kwadratowych murala to tak jakbyśmy zasadzili około piętnastu drzew w mieście, bo farba oddycha i jest tym, co oczyszcza także powietrze w Poznaniu.
Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza z entuzjazmem powitał inicjatywę stworzenia w Poznaniu muralu poświęconego Janowi Kulczykowi. Zresztą w nieprzypadkowym miejscu, bo ten mural znajduje się na Akademiku i naprzeciwko Wydziału Prawa i Administracji, którego absolwentem był Jan Kulczyk. Otóż to jest tak, że wdzięczność może mieć różny wyraz, rozmaity i my jako uniwersytet mamy wiele powodów do wdzięczności wobec Jana Kulczyka, który swoją działal- działalność poświęcał także uniwersytetowi, w tym naszym studentom. Ja na tym spotkaniu powiedziałam coś niezwykle ważnego dla uniwersytetu, mianowicie to, że Jan Kulczyk stworzył coś takiego u nas, co możemy nazwać kulturą absolwencką. Ta kultura absolwencka istnieje bardzo, jest bardzo dobrze rozwinięta na Zachodzie. Tam absolwenci uniwersytetów, zwłaszcza ci, którym udaje się zrobić wielką karierę, czy znaczą wiele w społeczeństwie, czy jako e, e, politycy, czy jako osoby ważne w kulturze, czy wreszcie po prostu biznesmeni, e, związani są ze swoim uniwersytetem, ze swoją szkołą, pomagają w rozmaity sposób jej funkcjonować materialnie, ale nie tylko, także przykładem. I e, o, taką kulturę rozpoczął, zainicjował tu na naszym uniwersytecie właśnie Jan Kulczyk swoimi działaniami na rzecz uniwersytetu. A że mural jest niefiguralny, ja myślę, że to bardzo dobrze. On się pięknie wpisuje w to miejsce. Jest też e, muralem, który pełni funkcję ekologiczną, jak wiemy, a zatem wychodzi naprzeciw tym potrzebom, które mamy dzisiaj w mieście. To jest potrzeba ekologii, potrzeba zieleni i potrzeba estetyki. Myślę, że to bardzo piękny, piękny sposób, w jaki uhonorowaliśmy tego wybitnego obywatela naszego miasta.
Też na pewno jesteśmy dumni, że, że te kolory są dopasowane do otoczenia i, i, i do historii, którą opowiada ten mural. No bo szarość może być zielona i jak tutaj nie zadbać o tą szarość i pozostawić ją samą sobie. Trzeba było to po prostu precyzyjnie dopiąć, by efekt był bardzo dobry. Gdy już mural został wymalowany szarościami, pokryliśmy go finalnie transparentną powłoką antysmogową. Jest to taka warstwa, która zawiera w sobie mikronizowany dwutlenek tytanu. Składnik, który jest fotokatalityczny, czyli pod wpływem słońca wydziela grupę O H, która to oczyszcza powietrze z pewnych substancji chemicznych, głównie z tlenków azotu czy tlenków siarki.
Przejeżdżałem tutaj kilkadziesiąt razy, kiedy była, trwała ta no, budowa, bo był to plac budowy, to była pełna Budowa, można powiedzieć. I to, co zrobili z projektem Łukasza nasi koledzy z grupy Murals w Poznaniu, którą wszyscy znamy z wielu realizacji, uważam za naprawdę rzecz fantastyczną. Cieszmy się tym muralem i szczególnie teraz, kiedy w tych dniach toczy się wojna kilkaset kilometrów za naszą granicą wschodnią na Ukrainie, w Ukrainie, to pamiętajmy, że szarość może być zielona i będzie kiedyś zielona.